Hej, z tej strony Karolina, witam Was po raz kolejny na moim kanale. Z racji, że rok dobiega końca, stwierdziłam, że nagram dla Was taki filmik z moimi takimi, powiedzmy, najbardziej zaskakującymi książkami, jakie przeczytałam w tym roku. Zaznaczam od razu, że nie pokażę tutaj moich najlepszych, ukochanych książek, które przeczytałam w tym roku, więc nie zobaczycie tutaj Mrocznej Krypty, Galanta, Siedmiu Mężów Evelyn Hugo, Cud Miód Maliny, ani Ksiąg Zapomnianych Żyć, ponieważ są to książki e, najlepsze, co do których były oczekiwania, które e, spełniły. Pokażę tutaj książki, które albo zaskoczyły mnie, do których nie miałam jakichś wysokich wymagań, okazały się w ogóle top i mnie zachwyciły, albo takie, które nie miały wysokich notowań, ale właśnie bardzo do mnie przemówiły. Ale pojawią się też takie, jak już mówiłam, do których miałam zbyt wysokie wymagania i które nie sprostały moim oczekiwaniom. Tak, niektórzy mnie zabiją za dwa tytuły, które tutaj pokażę, a cóż mogę poradzić? Jestem szczera przynajmniej. Zacznijmy od książek, które mnie zaskoczyły bardzo pozytywnie. Pierwszą z nich miałam okazję recenzować. Jest to książka wydana przez wydawnictwo Czwarta Strona. Jest autorstwa polskiej pisarki Martyny Pustelnik. Ma przepiękny kolorek ta okładka, bardzo mi się w ogóle podoba jej wygląd. Tytuł to Nie rób scen Flora. I muszę powiedzieć, że ta książka bardzo mi się spodobała i jak brałam ją do recenzji, nie myślałam, że aż tak bardzo przypadnie w moje gusta. Nie jest to jakaś bardzo wymagająca lektura, ale daje jednak trochę do myślenia o świecie, o tym całym show biznesie, o relacjach międzyludzkich i dała mi chyba pięć gwiazdek nawet z tego, co mi się wydaje. Akcja rozwijała się w bardzo dobrym tempie. Wszystko było przemyślane, może się wydawać, że to taka powierzchowna historia, ale tak naprawdę bardzo do mnie przemówiła i spędziłam fajnie czas czytając ją. Dalej mamy dwie książki naszej noblistki, Olgi Tokarczuk, do której ja wcześniej nie byłam jakoś mocno przekonana, bo czytałam już ponad dwa lata, więc może też nie rozumiałam do końca, wiecie jak to jest, Biegunów, i za których ona zresztą otrzymała Nagrodę Nobla i do mnie jakoś ci bieguni nie przemówili. Nie było to dla mnie nic jakiegoś niesamowitego, a w tym roku przeczytałam dwie książki, które mnie zachwyciły. Jedną z nich mam tutaj, drugą wypożyczałam z biblioteki, więc może najpierw kilka słów o tej, którą trzymam w ręce. To jest jedna z jej najpopularniejszych książek, Prawiek i inne czasy. I yy, widzicie, że mam tutaj znaczniki, więc musiało być dobre. Książki Tokarczuk są dziwne i skomplikowane i trzeba jakby trochę ich przeczytać, żeby w ogóle rozumieć, o co jej chodzi, bo ona jest specyficzną osobą, mówiła różne rzeczy, ale nie skupiamy się na jej osobie, tylko skupiamy się na książce i na jej osobowości, która, nie oszukujmy się, zawsze przenika trochę w styl pisania autorki. Dla mnie Prawiek i inne czasy to było coś po prostu innego i coś, co mi się spodobało, chociaż nie sądziłam, że tak będzie, bo jest to jedna z jej popularniejszych książek, ale mówię, że ja po tych biegunach właśnie byłam tak nastawiona niezbyt, bo myślałam, że mi się to nie spodoba, a okazało się bardzo fajne i wyniosłam wiele refleksji z czytania tej książki. A druga książka Olgi Tokarczuk jest to Ciągnij swój pług przez kości umarłych. Ona bardzo wpisuje się właśnie w taki klimat jesienno-zimowy i To jest w ogóle coś innego od tego, co czytałam w ogóle ever. Książki Tokarczuk jest strasznie ciężko w ogóle powiedzieć, o czym one są tak naprawdę, bo tam jest milion jakichś rzeczy, ale tu w ogóle było sporo o astrologii, co mnie bardzo zdziwiło. Jest sobie jakieś tam miasteczko położone przy górach i zaczynają tam ginąć ludzie i główna bohaterka jest przekonana, że za te zbrodnie odpowiadają zwierzęta źle przez nich traktowane, więc też tematyka taka, powiedziałabym, bardzo dająca do myślenia. Ja może powiem tak, za dużo przeczytałam w swoim życiu różnych kryminałów i takich rzeczy, żeby nie domyślić się, jakie będzie zakończenie, ale jednak to jest bardzo na plus i myślę, że wielu ludzi to zszokuje. Ja spodziewałam się, że tak będzie, ale Tokarczuk tak popłynęła z tą akcją, że w sumie to nie do końca nie byłam pewna tego zakończenia. To jest w ogóle bezsprzecznie pięć gwiazdek, jedna z moich zdobyczy kupionych właśnie na targach książki. I Piekarnię Czarodzieja i to znowu jest zupełnie co innego niż to, do czego jestem przyzwyczajona jako czytelniczka. Ta książka nie jest jakaś gruba, ma mm, chyba trochę ponad dwieście stron, tak, ale w ogóle co jest bardzo szokujące i niecodzienne, mamy tutaj dwa zakończenia i czytelnik może sobie wybrać, które zakończenie, tam jest jakby jakieś takie wydarzenie, które wpływa na dalszy rozwój akcji i czytelnik może sobie wybrać, czy ta osoba coś zrobiła, czy tego nie zrobiła i są tam dwa zakończenia, więc na przykład można sobie wybrać, że to zrobiła i przeczytać jedno zakończenie. I dała mi ta książka w ogóle trochę do myślenia, jest bardzo ciekawa mm, graficznie w ogóle i też myślę, że bardzo warta przeczytania. Dalej mamy kolejną książkę, którą miałam okazję recenzować, czyli Dotknij mnie. Jest to książka, która już wcześniej występowała w Polsce. Wtedy nie miałam okazji jej przeczytać, ale na szczęście wydawnictwo Winidia zdecydowało się odnowić tą serię i jest to w ogóle seria autorstwa tej samej pani, która napisała Gdyby ocean nosił twoje imię. Tamta książka miała duży potencjał, ale mam wrażenie, że coś się tam nie do końca dobrego zadziało z tą akcją, chociaż nie była to zła książka i właśnie byłam ciekawa, jak wygląda ta seria. Póki co przeczytałam tylko jeden tom. Styl pisania mnie urzekł, był fajny i naprawdę podobała mi się akcja, podobało mi się to, co się tutaj działo. Może to nie jest na pięć gwiazdek, wydaje mi się, że dałam cztery, ale cztery i pół gwiazdki spokojnie mogłabym na to dać. I teraz dwie książki takie lżejsze. Pierwsza z nich, jedenaście papierowych serc. I co ta książka tu robi, Karolina? To jest taka typowa młodzieżówka na poczytanie sobie, gdzieś tam, nie wiem, czytałam akurat będąc we Włoszech na wakacjach, ale ona była jakaś taka urocza, miała taki fajny vibe i właśnie totalnie nie jest to taka, powiedzmy, wattpadowa e, książka, wattpadowo napisana i bardzo przyjemnie mi się ją czytało i szybko i no była jakaś taka, miała coś w sobie takiego, że uśmiech się <laughs> cisnął na twarz. Nie miałam jakichś takich dużych oczekiwań, a właśnie myślę, że jest to ciekawa młodzieżówka. Widziałam różne opinie, ale ode mnie jak najbardziej tak. Ta książka będzie dziwna w kontekście tego, co pokażę za chwilę w rozczarowaniach. To stare wydanie w ogóle, więc ho, ho. Jedna z najgłośniejszych premier w Polsce, mam wrażenie, w tym roku, czyli Opowiem o tobie gwiazdą Edyty Prusinowskiej.
Powiem szczerze, całkowicie poważnie nie sądziłam, że ta książka będzie dobra. Myślałam, że przeczytam ją i ją zbesztam. Byłam po prostu ciekawa tego, ale w tej historii było coś takiego bardzo ciekawego i życiowego i utożsamiałam się z bohaterami i miałam takie coś, że o, I feel you. Wiadomo, że to nie jest jakiś majstersztyk, nie wiadomo co. Styl pisania nie jest jakiś niesamowity, ale jest bardzo fajny w przeciwieństwie do czegoś, co pokażę zaraz. Więc kolejna taka lekka, mało wymagająca książka, ale z przesłaniem. Czas na rozczarowania. Są tu dwie książki, przez które mam wrażenie, część osób mnie w ogóle znienawidzi. Posłuchajcie najpierw. Od razu mówię, że czytałam tylko pierwszy tom, po dwa kolejne nawet nie sięgałam, więc wszystko, co powiem, będzie się tyczyło tylko tego pierwszego tomu, bo z pozostałymi dwoma nie miałam do czynienia. Zacznijmy może od plusów, bo ja tu jednak nie jestem tak, że totalnie na nie widzę trochę plusów. E, w ogóle fabuła jest plusem moim zdaniem, bo e, był to fajny pomysł, czy wykorzystany w pełni? Właśnie moim zdaniem nie, ale sam pomysł na fabułę okej. Strona graficzna przepiękna, podoba mi się bardzo, dlatego zatrzymałam tą książkę, bo podoba mi się ten grzbiet, jak sobie tak leży. Pozostałe dwa tomy też są przepięknie wydane. Josephine, momentami się z nią utożsamiałam. Ja szukam jakichś innych plusów, ale to chyba wszystkie. Co mi się nie podobało? First of all, moim zdaniem ten język, no to jest książka z Wattpada, okej? Ja sobie z tego zdaję sprawę. Po prostu sposób pisania Marty Łabęckiej jakoś mnie nie ujął. Żeby nie było, nie mam nic do Marty Łabęckiej, super, że się spełnia, super, że pisze te książki, ale nie zmienia to faktu, że po prostu dla mnie ta książka była napisana tak bardzo w taki bardzo sztywny sposób. Mnie jakoś w ogóle męczyło czytanie tego. Ja zazwyczaj jak siadam, no to już siadam i czytam te, nie wiem, sto stron, czy siedemdziesiąt, czy coś. A tutaj przeczytałam dwadzieścia i miałam dość po prostu. I czytałam tą książkę naprawdę, miałam przez nią zastój czytelniczy. W ogóle dla mnie inaczej. Josephine była dla mnie taką bardzo red flag postacią. Strasznie mnie irytowała. Irytujesz to nas ty teraz. I know. To nie przemówiła do mnie, ale sam pomysł na fabułę był spoko, ale moim zdaniem po prostu niewykorzystany. Ta książka to jest dla mnie takie dwa siedemdziesiąt pięć na pięć. Tylko moja opinia i kim ja tam jestem, żeby mówić. Po prostu mówię, co trafia w moje gusta, co gdzieś mnie tam właśnie zawiodło. Niektórzy będą chcieli mnie, nie trafiają gdzieś tam w moje gusta i tyle. Tak samo Ale tu, tu więcej wyjaśnień. Moim zdaniem styl pisania był fajny, nie była to zła książka. Więc czemu to jest, Karolina? Ponieważ widząc te wszystkie opinie i recenzje, ja miałam do niej jakieś chore, wygórowane oczekiwania i dlatego ona mnie zawiodła, bo to jest moim zdaniem fajna, dobrze napisana, spoko książka. Natomiast to poprowadzenie fabuły i e, to zakończenie gdzieś tam do niej nie przemówiło, bo dla mnie szczerze to było jakieś takie oczywiste i inni ludzie są wow, jakie zakończenie, a ja byłam jak ale to było oczywiste, to będzie teraz bardzo unpopular opinion. Byłam w kinie, zobaczyłam film, uwielbiam piosenkę Taylor Swift w soundtracku i moim zdaniem film był lepiej poprowadzony i bardziej klimatyczny niż książka. Pierwszy raz ekranizacja podobała mi się bardziej od książki, co jest w ogóle jakieś niesamowite. Nie żałuję, że kupiłam tą książkę, bo to nie jest tak, że ona mi się nie podobała. Ona po prostu liczyłam na coś więcej, myślałam, że dla mnie to będzie takie niesamowite jak Niewidzialne życie Addie LaRue. A okazało się takie dobra książka, ale nie jakaś cudowna, nie bardzo dobra, dam jej cztery gwiazdki. Ale jest to, bo trochę mnie rozczarowała i stwierdziłam, że to wsadzę, bo liczyłam na coś więcej. Teraz książka, która moim zdaniem miałaby sens, jakby była jakimś opowiadaniem, ale nie jakby była nie właśnie będąca w takiej postaci, jaka jest. To zawiodła mnie, bo czytałam od tej autorki inne lepsze książki Za zamkniętymi drzwiami i Na skraju załamania. A ta, dobra, to moim zdaniem użyję tego słowa, było fatalne i nie, nie na akcję, która ma ponad trzysta stron. Mowa tu o dylemacie B A Paris. Mówię, uwielbiam Za zamkniętymi drzwiami. Moim zdaniem jedna z najlepszych książek w, z tego gatunku. Żeby nie zaspoilerować, może komuś się to spodoba, ale dla mnie była to po prostu książka o tym, że gość ma dylemat. Dosłownie całą książkę ma dylemat i jest bohaterem tragicznym, bo myśli, a powiedzieć coś, czy nie powiedzieć czegoś. Teraz coś, co mnie zawiodło na całej linii, ponieważ miałam też super oczekiwania. Jest to książka Bezgwiezdne Morze. Myślę, że błędem w napisaniu tej książki było to, że ona jest taka długa. I teraz wyjdę tutaj na hipokrytkę, ponieważ moją ulubioną książką jest Niewidzialne życie Addie LaRue, które ma dość monotonną akcję, ale ta akcja jest jakaś taka z sensem i mnie nie nudzi i jest niesamowita i jak to czytam za każdym razem, to jestem wow i mam pełno refleksji, ale po prostu to było tak rozwleczone na te sześćset stron chyba tutaj jest i no też widzicie, mam jakieś znaczniki, były jakieś lepsze momenty, które mi się spodobały, ale to są moim zdaniem trzy gwiazdki, jakby to nie jest nic więcej i nic niesamowitego. No mówię, ja nie chcę wyjść na hipokrytkę i mówić, że to było monotonne, jak moją ulubioną książką jest książka napisana dość monotonnie. A teraz książka, którą wypożyczałam z biblioteki, chwała Bogu, która była nudna, bardzo nudna i przez którą miałam zastój czytelniczy. Um, no i znowu mogę wziąć na hipokrytkę. To, to mi się więcej rzeczy nie podobało. Ja się tutaj zatrzymam, bo nie podobał mi się język, nie podobało mi się jakoś tak bardzo uosobienie bohaterów. Mowa tutaj o... Boże, niektórzy mnie zabiją, naprawdę.
Nie, nawet chyba tego nie skończyłam, bo nie byłam w stanie już po prostu. Mówię, że miałam przez tą książkę zastój czytelniczy i nic nie mogłam czytać później przez dwa tygodnie. I strasznie mnie zniechęciła później do czytania klasyków. Nie podobało mi się. To było wszystko, co tutaj przygotowałam. Mam nadzieję, że nie uraziłam jakoś nikogo. Pamiętajcie, że to są moje opinie, totalnie nieważne dla świata. Niech każdy czyta, co chce, co lubi czytać, co mu sprawia przyjemność, co sprawia, że świat naokoło staje się lepszy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Możecie napisać, jakie książki Was zachwyciły lub wręcz przeciwnie, nie. Dziękuję Wam za oglądanie i za to, że jesteście. No i co? Pewnie widzicie to jeszcze przed Nowym Rokiem, więc chciałabym Wam życzyć wszystkiego najlepszego, żeby ten rok przyniósł Wam dużo dobrego i obfitował w dużo fantastycznych książek. Dziękuję za to, że jesteście i do usłyszenia.